W tej lekcji zajmiemy się poprawną wymową niemieckich dźwięków, a także tak zwanych dwugłosek. Do tej lekcji przygotowałam dla Ciebie również ćwiczenia oraz interaktywne gry językowe. Możesz je bezpłatnie pobrać, zapisując się na mój newsletter. Linka znajdziesz w opisie tego filmu. Naszą dzisiejszą lekcję na temat niemieckiej wymowy zaczniemy od kombinacji liter EU. Jeśli zobaczysz litery EU obok siebie, przeczytasz to jak oj. Tak jak w wyrazie Deutsch, czyli niemiecki, język, którego właśnie się uczysz. EI natomiast czytamy jak ai. To jest bardzo ważne. Ten dźwięk pojawia się na przykład w wyrazie mein, czyli mój, albo dein, twój. Już od samego początku staraj się zwracać uwagę na ten dźwięk. To nie jest ej, tylko aj. Powtórz jeszcze raz. Mein, dein. I E to długie i. Z pewnością znasz słowo die Liebe, które oznacza miłość. To słowo na pewno jest Ci znajome. To i musi być wtedy długie. Die Liebe. SCH razem to nasze sz. Spotkasz je w języku niemieckim bardzo często, na przykład w wyrazie die Schule, czyli szkoła. Dźwięk sz pojawia się również, jeśli po literze s stoi p lub t. Spielen lub die Stadt. Jeśli przed SCH pojawi się jeszcze litera T, powstaje dźwięk cz. Czy spotkacie w pożegnaniu Tschüss oraz w nazwie sąsiadującego z nami kraju Tschechien. Zlepek CHS po niemiecku wymówimy jak ks. Na przykład łosoś to der Lachs. Bardzo często źle wymawiana jest literka Q w języku niemieckim. Q pojawia się zawsze w asyście litery U. Wymawiamy je wtedy jak kw. Jak bardzo dziwnie by ci to nie brzmiało, dokładnie tak wymawia się QU w języku niemieckim. Bequem lub die Quelle.
Dwa S obok siebie to po prostu S. Podobnie rzecz się ma z każdą podwojoną spółgłoską w języku niemieckim. Nie wymawiamy ich podwójnie. 2P to po prostu P, 2T wymawiamy jak jedno T i dlatego 2S również wypowiemy po prostu jak S. Spójrz na wyraz wissen, czyli wiedzieć. Wissen. A co z umlautami? To znak rozpoznawczy języka niemieckiego. Może zastanawiasz się, czy musisz męczyć się z tymi umlautami i czy nie możesz ich sobie po prostu odpuścić? Niestety nie. Czasami niepoprawna wymowa umlautu zmieni znaczenie słowa, a dodatkowo niemieckie umlauty są jak nasze polskie znaki specjalne. Wyobraź sobie, że ktoś nie wymawia nigdy on, e, ci, ż, zi i tak dalej. Ale mam sposób na te umlauty. Ogarnij to ze mną. Pierwszy z nich to A-umlaut. A-umlaut wymawiamy w sposób zbliżony do naszego E. A-umlaut nie wymawiamy jak A, tylko jak E. Uważnie posłuchaj, jak ja wymawiam następujące wyrazy. Marzec to po niemiecku März. März. Niedźwiedź to der Bär. Der Bär. Czy słyszysz wyraźnie, jak wymawiam A-umlaut? Zastopuj teraz wideo i spróbuj wymówić podane wyrazy. Pamiętaj, aby nie czytać A, tylko E. Udało się? No to idziemy dalej. U umlaut. Nasz aparat mowy nie jest wyćwiczony do wyartykułowania tego dźwięku, dlatego najprawdopodobniej nie od razu uda Ci się go poprawnie wypowiedzieć. Nie poddawaj się. Tak jak mięśnie brzucha musisz wyćwiczyć, aby były zauważalne, tak samo musisz wyćwiczyć artykulację niektórych nowych dla Ciebie dźwięków. Co zrobić, aby poprawnie wypowiedzieć U umlaut? Ułóż usta jak do dźwięku U, ale nie wypowiadaj U. Z tak ułożonymi ustami wypowiedz dźwięk I. Wiem, za pierwszym razem usta pewnie zmieniły swoje ułożenie i wyszło ci zwykłe I. Spróbuj jeszcze raz. Trzymaj usta w dzióbek, jakbyś miał wypowiedzieć U. I nie zmieniając ich ułożenia, wypowiedz I. Aby było ci prościej, spróbuj wysunąć trochę dolną szczękę do przodu i teraz wymówić ten dźwięk. Wyglądasz, jakbyś wył do księżyca, ale dokładnie o to chodzi. Spróbuj wymówić podane wyrazy. Uczeń to der Schüler. Der Schüler.
Zmęczony to müde. Müde. Książki to po niemiecku die Bücher. Die Bücher. Zastopuj teraz wideo i spróbuj powtórzyć te trzy słowa. Brawo! Lecimy dalej.
Krótka przerwa na autopromocję. Chcesz uczyć się niemieckiego przyjemnie i w uporządkowany, zorganizowany sposób? Dołącz już teraz do mojego wideo kursu niemieckiego Niemiecki Start. W kursie znajdziesz lekcje wideo, zeszyty ćwiczeń, interaktywne gry językowe, zestawy fiszek, treningi mówienia, testy sprawdzające i wiele, wiele innych. Z kursem przełamiesz również swoją barierę językową, ponieważ regularnie widzimy się na konsultacjach na żywo, gdzie ćwiczymy mówienie, poprawną wymowę, a także rozwiązujemy Twoje problemy językowe. Więcej informacji znajdziesz w opisie tego filmu. Dołącz już teraz.
Ostatni umlaut to O-umlaut. Układamy usta tak, jakbyśmy chcieli powiedzieć dźwięk O, ale zamiast tego wypowiadamy Y. Znów będziesz potrzebował praktyki, aby udało Ci się poprawnie wypowiedzieć ten dźwięk, ale nie zniechęcaj się. Dla ułatwienia, pamiętasz, jak w przypadku U umlaut wysuwaliśmy dolną szczękę delikatnie do przodu? Teraz spróbuj na odwrót. Delikatnie cofnij dolną szczękę do tyłu. Dźwięk będzie wylatywał do dołu. Posłuchaj, jak ja wymawiam następujące wyrazy i powtórz je za mną. Ładny to po niemiecku schön. Schön. Olej to das Öl. Das Öl. Aby poprawnie wymawiać umlauty, musisz dużo ćwiczyć, aż w końcu się uda. A teraz jeszcze jeden znak. SZ, inaczej nazywane scharfes S. Pojawia się po długich samogłoskach i dwugłoskach i czytamy je jak S. Spójrz, ulica to die Straße. Die Straße. Pracowity to fleißig. Fleißig. Podlewać to gießen. Gießen.
Widzisz, jakie to może być przyjemne poznawać ze mną niemiecki od podstaw? Znasz już teraz niemiecki alfabet i zasady poprawnej wymowy. Możesz iść dalej.